Hej kochani, witajcie w nowym filmie. E, dzisiaj Was witam z takim <laughs> lookiem z łazienki, ale to dlatego, że dzisiejszy film to będzie właśnie film tu, z łazienki. To będzie takie domowe spa. Chciałabym się z Wami podzielić moimi nowościami pielęgnacyjnymi, a przede wszystkim w końcu wypróbować i razem z Wami w sumie dzisiaj pierwszy raz mój peeling kawitacyjny, który dostałam, tak jak wiecie, przy współpracy z marką Garret Electronics. I słuchajcie, co najważniejsze, bo ostatnio przy otwieraniu tej paczki, przy takim mini open boxie tego peelingu kawitacyjnego byłam tak podekscytowana i podjarana tą przesyłką, że zapomniałam Wam powiedzieć, że na hasło rozgadana dwadzieścia macie dwadzieścia procent na cały asortyment na stronie Garret Electronics. Ja Wam oczywiście wszystko pod tym filmem opiszę, podlinkuję, jak dokładnie i gdzie. Także będziecie mogły sobie popuszować na ich stronie. Mają mnóstwo fajnych rzeczy, mają bardzo fajne smartwatche, nad nimi się też zastanawiałam, ale tak jak Wam mówiłam, od dłuższego czasu e, przymierzałam się do zakupu peelingu kawitacyjnego, e, więc na taki się też właśnie zdecydowałam, ale mają naprawdę mnóstwo bardzo fajnych produktów, także zachęcam Was, żebyście sobie za... zajrzały na ich stronę i tak jak mówię, rozgadana dwadzieścia i macie dwadzieścia procent na cały asortyment. Ale okej, nim o peelingu kawitacyjnym, no to dzisiaj, że tak powiem, po kolei Wam powiem, co sobie tu przygotowałam, jak też przygotowałam sobie e, twarz, buzię, cerę, zwał jak zwał, e, do takiego właśnie peelingu i zaraz Wam też powiem o tym peelingu i tak dalej. Więc słuchajcie, zmyłam makijaż, totalnie jestem bez makijażu e, i ja Wam też przypomnę o takim super produkcie, który używam od dłuższego czasu do demakijażu, bo też widzę, że dużo nowych osób przybyło na mój kanał, więc wiadomo, że nie wszystkie filmy nadrabiacie. Jest to Bandi Anti-Irritate emoliencyjne masełko oczyszczające. To jest, słuchajcie, hit hitów. To jest właśnie jakby takie masełko, zobaczcie, bardzo gęste, bardzo. I ja to nakładam bezpośrednio na buzię, niezwilżoną i tak dalej, ale nakładam tak, że jak nałożę, wiecie, z pudełeczka, delikatnie zwilżam ręce i zmywam cały makijaż bardzo dokładnie. Po czym nie trę już twarzy żadnym płatkiem, wacikiem, niczym, tylko od razu zmywam ten demakijaż z tym produktem pod bieżącą wodą i jak zmyję, to jeszcze myję tym. To jest Biotanica de Dermorskin Expert.
W każdym razie jest to węglowy żel myjący Pure Detox. E, naprawdę jest super i powiem Wam, że czasem jak się zapomnę albo siedzę już w wannie i, i po prostu już nie dosięgnę, żeby dosięgnąć za, do tego mojego masełka, to bezpośrednio tym produktem myję makijaż i też bardzo fajnie domywa, nawet takie, wiecie, kreski z eyelinera, naprawdę bardzo fajny produkt. E, I ja go kupuję, słuchajcie, zawsze w Rossmannie. Mm, powiem Wam, że bardzo fajną cerę mam w ogóle po tym produkcie. Ja też myję e, tym produktem twarz moją szczoteczką. Ja mam tą szczoteczką z Dermo Future, to jest, wiecie, taki trochę zamiennik um, Foreo, o właśnie, szczoteczki Foreo, zapomniałam tej nazwy, ale tak jak Wam mówiłam, ja ostatnio mam jakieś po prostu dziury w mózgu. <laughs> No i tak, kochani, i teraz tak, na tak dobrze oczyszczoną, wyczyszczoną e, skórę twarzy będziemy robić peeling kawitacyjny. Więc, żeby e, jakby używać peelingu, musicie mieć zwilżoną skórę. I dopytałam się mojej kosmetolog, mojej Oli, jak wiecie, mojego guru takiego dbania o cerę i tak dalej. Poradziła mi, żeby nie robić tego na wodzie, tylko żeby zrobić sobie to na toniku, a najlepiej na takim, wiecie, srebrze. O, tylko że nie mam czegoś takiego, muszę sobie to zamówić, ale mam ten fajny tonik algowy, też go już mam od dłuższego czasu. On ma bardzo dużą pojemność, dwieście mililitrów, a że na zmianę używam jeszcze dwa inne produkty, ten z Bandi Anti-Irritate i ten mój z doktor Jart. W tym jestem zakochana produkcie zresztą, w tym duecie razem z tym kremem. Najlepsze co może być, naprawdę. Więc będę robić ten peeling kawitacyjny właśnie na tym toniku. No i tak, bohaterem jakby dzisiejszego spa właśnie jest peeling kawitacyjny z Garret Beauty Sonic Scrub. Peeling kawitacyjny, który ma w swoim tutaj ustawieniach, opcjach peeling, lifting, jony dodatnie i jony ujemne. Także słuchajcie, tak, zaraz Wam pokażę co i jak. Znaczy powiem Wam, że będę robić to pierwszy raz razem z Wami. On tak wygląda, pokazywałam Wam go na open boxie, ale dzisiaj Wam pokażę jeszcze raz. Bardzo ładnie wykonany produkt, naprawdę. Bardzo ładny taki różowy, metaliczny mm, kolor. I słuchajcie, nie będę Was tutaj kłamać i, i udawać wszechwiedzącą, ale otworzyłam sobie na internecie właśnie kilka informacji na temat ym, peelingu kawitacyjnego. No i co najważniejsze, że na pewno jest to, wiecie, bardzo głębokie oczyszczanie, jest bezbolesne i na pewno jest bezpieczniejsze niż te peelingi enzymatyczne czy peelingi mechaniczne, no bo wiadomo, że różnie to bywa. Jedne osoby mogą e, używać peelingu mechanicznego. Ja na przykład kiedyś w ogóle nie mogłam tego właśnie z ziarenkami. Musiał być to peeling enzymatyczny, ale znowu z drugiej strony do mojej takiej, wiecie, bardzo wrażliwej skóry atopowej często tak było, że mocno mnie podrażdża, podrażdżały, podrażniały takie peelingi. Natomiast jakby lepszy efekt i też taki efekt masażu zawsze mam po peelingu z drobinkami. Teraz mogę sobie już na to pozwolić, ponieważ moja cera jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Natomiast przez lata naprawdę mówiłam Wam też nieraz, że borykałam się z dużymi problemami z cerą. I no stąd też gdzieś te moje rozszerzone pory, te przebarwienia też niestety na pewno są jakimiś efektami e, trochę braku wiedzy, bo tak naprawdę zaczęły mi się te przebarwienia robić, słuchajcie, od momentu, kiedy używałam takiego toniku z kwasami, z kwasem migdałowym. E, używałam go też w lato, mimo że używałam e, filtrów na twarz. To było sporo lat temu e, i jakby od tego zaczęły się robić te plamy. Później one migrowały, powiększały się i ja kiedyś też bardzo dużo lubiłam się opalać, więc to też nie wiem, czy to też troszeczkę, wiecie, nie na własne życzenie, e, bo jakby jakichś hormonalnych problemów, nic takiego, nie mam takich problemów, więc one na pewno nie są wynikiem takich, to nie są przebarwienia w wyniku jakichś problemów hormonalnych, tylko po prostu no, trochę własnej niewiedzy, trochę własnej głupoty. Słuchajcie, one mi migrują teraz te plany, plamy i nie wiem w sumie o co chodzi, natomiast mam nadzieję, że to urządzonko też mi pomoże, pomoże troszeczkę pozbyć się e, tych przebarwień. No bo właśnie też doczytałam, że oprócz tego, że wiecie, właśnie wygładza cerę, e, powoduje, że nie ma problemu z trądzikiem, z zapychając, zapchanymi porami, ze skórnikami. Ja mam straszną tendencję, słuchajcie, do zapychania porów e, i wystarczy, że używam jakiegoś złego kremu albo podkładu, raz, dwa, zaraz najgorsza jest po prostu ta część tutaj, e, szybko zapychają mi się e, właśnie pory. Bardzo niefajnie to wygląda i jak sobie przejadę ręką, to pod skórą czuję wręcz takie grudki. No niefajnie naprawdę i wiecie, ja też właśnie przez długi czas stosowałam produkty do skóry z problemami, e, mając skórę wrażliwą i bardzo suchą, bo myślałam, że wiecie, efekt tego zapychania, jak ja używałam na przykład jeszcze krem do bardzo suchej skóry, on był dość taki treściwy, to ja myślałam, że to to mi zapycha skórę, a to się potem okazało, że to wiecie, nie te podkłady, no tak jak mówię, to trwało długo czasu też, nim człowiek gdzieś tam, wiecie, się uświadomił i, i był bardziej świadomy swojej pielęgnacji i swoich potrzeb, swojej skóry. I teraz już wszystko właśnie inaczej wygląda. <laughs> Co Wam tu jeszcze chciałam przeczytać? No jest bezpieczny, skuteczny, pozbawiony efektów ubocznych. No i teraz tak, zabieg może być wykonywany raz w tygodniu w cyklu pięciu, sześciu do siedmiu tygodni i potem trzeba zrobić, słuchajcie, przerwę. Jak Wam pokazywałam w ogóle w open boxie ten produkt, to jedna z Was, też bardzo dziękuję, że piszecie mi jakieś swoje właśnie spostrzeżenia i rady, bo ja na przykład tego nigdzie nie doczytałam. A jedna z Was mi właśnie doradziła, że po użyciu peelingu kawitacyjnego zaraz po najlepiej nie wychodzić na słońce, a przez jakiś najbliższy czas po użytku tego, po używaniu peelingu kawitacyjnego trzeba naprawdę nałożyć na twarz taką porządną ilość S P F-u, jakiegoś kremu. Zawsze wszystkie kosmetyczki, wszystkie panie w gabinetach kosmetologicznych uczulają, przypominają i wręcz nakładają na twarz zaraz po zabiegu paniom, które wychodzą właśnie w taką pogodę słoneczną. Zresztą pamiętajcie, S P F także lato, w latem, jak są chmury, to też trzeba się smarować, bo to też nie jest tak. Więc dziękuję Ci, kochana, że dałaś mi info, bo wiecie, ja tu będę walczyć z przebarwieniami, zrobię sobie peeling, na drugi dzień wyjdę, zapomnę nałożyć, nie wiem, jakiegoś, no, jakiejś porządnej warstwy, no, S P F-u. I co? I znowu, znowu przebarwienia, no też nie o to chodzi, bo to potem jest błędne koło. No i co? No i w sumie tutaj co? Złuszcza martwy naskórek, dogłębnie oczyszcza z nadmiaru łoju, bakterii i makijażu. Przyspiesza wchłanianie składników aktywnych, pomaga w walce z trądzikiem dzięki działaniom sterylizującym, poprawia wymianę jonową, regeneruje skórę, przyspiesza mikrokrążenie i tak dalej. Czyli same naprawdę takie dobre rzeczy. Dobra, kochani, poza tonikiem mam tu jeszcze przygotowane płatki. Kupiłam, bo wiecie, że ja nie używam takich płatków, ale słuchajcie, musi być skóra naprawdę bardzo dobrze zwilżona. Ja mam go w sprayu, więc ja spróbuję najpierw nałożyć spray na twarz. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ola mi doradziła, że można sobie też bardzo mocno zwilżyć um, płatek, którym sobie jakby naciągacie też trochę skórę, przy, przy okazji jakby namaczacie. Może tak będzie mi łatwiej, ale najpierw też spryskam buzię i zaraz zobaczymy, więc zaraz do Was wracam. Ok, kochani, na twarz już mam nałożony tonik, jak widać, mam mokrą buzię. I teraz tak, peeling kawitacyjny używamy końcówką w ten sposób, tak jakbyśmy chciały szpachelką tutaj, wiecie, sobie czyścić skórę. Także słuchajcie, zaczynamy.
Looking around, crying for help, I needed saving. Got lost in this town, too late, can't get out. Been looking around, finally found a safe.
Dobra, kochani, e, więc tak wyglądam po zabiegu. Powiem Wam, że zabieg jest bardzo przyjemny, bardzo prosty, a powiem Wam, że troszeczkę się bałam, e, jak to użyć, czy ja czegoś nie zepsuję, bo ja ogólnie nie jestem taka elektroniczna e, i zawsze mam taki, wiecie, dystans do jakichś takich różnych urządzeń, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Używa się go bardzo przyjemnie, bardzo prosto, e, nic nie boli, wszystko tutaj fajnie nam sunie e, po skórze.
Czujecie na skórze tylko takie właśnie wibracje i jak zbliżycie się do ucha, bo w związku z tym, że on ma ultradźwięki, to słyszycie takie jakby delikatne piszczenie, ale nie jest to jakieś, wiecie, uciążliwe czy bardzo przeszkadzające. No tak patrzę na siebie, no wyglądam jak po jakimś takim naprawdę mega mocnym e, peelingu, więc mam nadzieję, że efekt na pewno będzie fajny. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć o tym urządzeniu, że ono ma jeszcze, wiecie, opcję jonów dodatnich i ujemnych, czyli wiecie, dodatnimi pobudzamy sobie trochę cerę, czyli bardziej dedyko-, dedykowane do takiej skóry no suchej, bez jakichś zaognionych problemów, a minusy, czyli uspokajamy trochę cerę, czyli wiecie, jak macie jakieś pryszcze, za, zaczerwienienia, ta skóra jest jakaś zaogniona, no to wtedy robicie sobie właśnie tym urządzeniem i włączacie sobie jony ujemne, żeby trochę wyciszyć tą cerę, uspokoić, więc naprawdę fajne to jest. I jest jeszcze lifting i to na przykład jak sobie zaraz nałożę ampułkę, to Wam pokażę i właśnie zrobię, zrobię sobie ten lifting. Potem na koniec zrobię sobie maseczkę, zaraz Wam wszystko powiem. Także przemyję sobie delikatnie buzię po tym zabiegu, po tym peelingu i zaraz do Was wracam.
And you're the savior. So baby, stay the night.
Serum wchłonęło się przy zabiegu liftingu. To na dzisiaj będzie wszystko. I teraz tak, na to słuchajcie pójdzie taka maseczka. To jest Green Tea Essence Mask z Esfolio, coś to jest taka marka. I te maseczki są dostępne w Rossmannie. I to jest kojąca maska w płachcie z ekstraktem z zielonej herbaty Pure Skin. Także nakładam tą maseczkę, ale nim ją nałożę i nim ucieknę, chciałam Wam pokazać, mówiłam Wam ostatnio, że kupiłam sobie nowy krem pod oczy. Więc skoro jest takie domowe spa e, i jestem tutaj z Wami w łazience, w tej śmiesznej opasce, to jest to dobra okazja, żeby Wam pokazać. Jest to krem e, pod oczy z Clarins, e, koncentrat Zone Regard, Super Total Eye Koncentrat o Lift, Re Illuminate, Replenishes, coś tu źle chyba czytam, no nieważne, w każdym bądź razie ten krem pod oczy aktualnie jest dostępny w Sephorze w nowej szacie graficznej, w nowym opakowaniu w cenie trzystu chyba czterdziestu złotych. A ja go zamówiłam na... Na czym ja go zamówiłam? Słuchajcie, zaraz Wam powiem. Zamówiłam go na stronie w w w kropka sklep aelia kropka p l. O, to jest taka strona. I dałam za niego sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Podlinkuję Wam oczywiście wszystko jak zawsze pod filmach, pod filmami, <laughs> żebyście mogły sobie też zobaczyć. Więc jestem go bardzo ciekawa, ale nałożę go dopiero jak, wiecie, potem ściągnę maseczkę. Ale tak on wygląda. Ma dużo fajnych opinii, więc jestem bardzo go ciekawa.
Ma pompkę, ma pompeczkę, jak to przeważnie kremy pod oczy, i jego jest piętnaście, piętnaście mililitrów, więc jestem bardzo ciekawa, czy mi się e, sprawdzi ten krem. Czytałam właśnie, że są fajne efekty, że dziewczyny polecają, więc stwierdziłam, że nim wydam, nie wiem, trzysta trzydzieści złotych, e, skoro udało się trafić coś w starej szacie graficznej, e, to dlaczego nie? Dobra, kochani, no to moją, ale zobaczcie, już jest troszeczkę delikatnie jaśniejsza, już nie jest taka zaczerwieniona ta buzia, więc nakładam teraz tą maseczkę taką właśnie łagodzącą. Mam już ostatnią tą zieloną herbatą, muszę sobie kupić e, zapas tych masek, bo je po prostu uwielbiam. One standardowo w Rossmannie kosztują chyba trzy coś, więc nie są drogimi maskami. A w promocji e, przeważnie są za dwa coś. Dobra, nakładamy. Jedyne co, to nakładanie tych maseczek mnie zawsze denerwuje, bo nie wiem, czy ja mam taką dużą twarz, czy o co chodzi, ale one są na mnie tutaj właśnie w tym obrębie e, oczu trochę za małe. O, ale ulga, powiem Wam, nałożyć sobie taką maseczkę zimną na twarz po takim zabiegu, po takim peelingu. Super. Dobra, kochani, nie przedłużam, bo się już dzisiaj naprawdę sporo nagadałam z Wami. E, dajcie znać, czy właśnie używacie takie peelingi, jak Wam się sprawdza e, i co w ogóle o tym myślicie. Dajcie też znać, czy zaglądałyście na stronę Garret Electronics, żeby sobie zobaczyć, co tam mają ciekawego. I czy udało Wam się skorzystać oczywiście z rabatu. Rabat ważny jest do końca września, także korzystajcie, jeżeli macie ochotę. Trzymajcie się ciepło, papa, już nie straszę tej, w tej masce i uciekam.